Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, ale dzisiaj z Robloxa z moim bratem. Niko...
Nikol osiemdziesiąt pięć.
Macie link w opisie do jego kanału, więc... Chapter jeden. Dobra, i Create Party z Poppy Playtime odcineczek. Dzisiaj sobie przejdziemy całą gierkę i jeszcze sekret zobaczymy. Sekret.
Zobaczymy, widzowie, że ja przejdę.
Dobra. Quick create.
O.
O dobra, <laughs> już możemy to włączyć.
E.
Dlaczego ty to tak nazwałeś? E, e. Nie wiem.
Chapter jeden.
Miklastor.
A czemu ty masz taka, ja tak?
Nie wiem. O dobra, mi się już załadowało. A ty?
O, dobra, dobra.
Dobra, widzowie.
Dobra.
Ściemy kod.
Dobra.
Lecimy z, z, ze speedrunem. Użyć swojego grabpaka przez, przez Playtoy. Ja mam już grabpack.
Musimy wszystko.
Siema pioneczko.
Dobra.
Piątka.
Ja widzowie, tak nie mogę chodzić. A ty już otworzyłeś.
<laughs>
Czekaj chwilę, bo ja się kup... Ej, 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 ej. Ej. Zresztą ja gram na telefonie, nie na komputerze.
Okej, teraz stój. Teraz stój. Nie idź tam. Chodź tu.
No jak tam by poszedł, to by co się stało?
To byśmy... O, dobra, wziąłeś klucz, to chodź.
Tak, wziąłem klucz.
To chodź teraz.
A o co chodzi?
<laughs> Zobaczysz. Chodź.
Jak będzie gonitwa, to ja od razu mówię, że ja... Mm, um, do zobaczenia.
Nie, no bo to jest właśnie klucz do sekretu.
Ha.
Ty tu możesz stać, a tutaj te podłączać.
Dobra. Masz już jedno?
Ej, okej, już mam wszystkie.
Żółte?
No już mam wszystkie.
No dobra.
I ostatnie, let's go. Ej, ej, masz żółte? A nie, to jedno jest pomarańczowe.
Nie, zielone. No, ale tak widać.
Dobra, let's go. Gdzie to jest? Dobra, i ja już mam.
No.
Danger.
Musimy tutaj kucać?
No trzeba. Oho. Jakieś lagi.
No, ej, widzowie, jakieś lagi. Ej, ja się zgubiłem. Ja jestem.
A ja ogól, ogólnie to tu nie można chodzić. <laughs> Jump, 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 jump.
A zaraz będziemy na tym?
Ja widzę twojego grabpaka.
Kasper, powiedz, gdzie mam iść, mów. Dobra? O, zaraz wiem, co to zrobię.
Jeszcze tu. Ty tam idź. Ty tam idź podłączyć ten guzik.
Dobra. Już mogę?
Nie, jeszcze nie.
O nie, zaraz będzie, będzie gonitwa.
Okej, już możesz.
Kliknąłem już.
O Jezus, jak, jak ja mam to głośne. Chodź szybko.
Prosto, w lewo. Prosto.
Ej, ty, ty jesteś ode mnie szybszy.
Może...
W lewo, w lewo.
Niedługo się będzie zaczynać.
W lewo.
No i premium się zaczyna.
A, ale... A, ty żyjesz?
On jest daleko, daleko. Nie. Zabił mnie jakoś.
A, dobra.
On jest daleko. On jest za tobą, za tobą.
No bo, bo jak ja go zabijam, to ty, ty się odrodzisz.
No dobra. Tak?
No.
Mam.
Siema, Hagi.
Ej, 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 ej.
Nara, Hagi.
Dawaj, Kacper.
Wiem, wiem, ja to przejdę.
On jest za tobą, on jest za tobą.
Szybko.
On jest blisko chyba.
Okej, przeszłem. Aj, patrz, ty się zrespiłeś.
No.
<laughs>
Czekam.
Uciekaj, bo goni nas Mommy Long Legs.
Tak?
No.
<laughs> Nie.
<laughs>
A to się nagrywa cały czas?
No.
A. A to będzie długi odcinek, widzowie.
No.
Najdłuższy Kacpra.
<laughs> Mój najdłuższy trwa jedną godzinę. Ej, cho, chodź tu, chodź tu.
No to będzie... Na pewno nie. Myślę...
Ej, kliknij w to.
Co? Gdzie?
Ej, patrz, gdzie my jesteśmy. Już widzisz to?
Nie. O, teraz... Gdzie my jesteśmy?
A to będzie fa.
Co jest? Ja nie mogę! <laughs>
Ej, ej, a wiesz, że on jest przyjazny? Ej, możemy z nim tańczyć.
Nie! Dobra.
Dobra, a ja weź stań przy nim, ja ci zrobię screena.
Ma fotkę!
Fotka. Dobra, jest fotka.
Dzięki, Hagi Wagi, jestem twoim fanem. Szpy.
A jeszcze zamieszkaj u mnie.
O, no mogę.
A ja wiem, że już nie, nie można gdzieś indziej przejść, bo już my to przeszliśmy całe.
Aha. Trzeba teraz drugie.
Więc dobra, i teraz całe przechodzimy.
A drugie?
A mas, mas. Ej no, <laughs> weź tego typa wywal.
Oj.
Chodzę. Dobra.
Nie, to drugi raz.
Biru się w bab, którą zawsze ściemeć.
Ja mam klucz jakby co.
No nie, no proszę. Ej, no weź. Weź nie. Ha, już za późno. Okej, widzowie, przeszliśmy na Darka.
Wygrana.